Start recording, witam wszystkich. Zróbmy Bandle. I zaczynamy od drum and bass, lata osiemdziesiąte, sto milionów wyświetleń i medium według tego. Ciekawe. Kuźwa, będę to wiedział po synfie, ale to jest ciężko. Your devotion, lay all your love on me. Ej, ej, ja pierdzielę, to jest moja ulubiona piosenka od Abby. Uwielbiam tą piosenkę. No, połowa osób zgadła po tym syntezatorze. Dobra, słyszałem tą piosenkę, dzień od razu milszy. Eee, Songless. To brzmi jak moje Hot sixteen, low key. Skip. Nie mam pojęcia, co to jest. Czy to jest I C Fire? Jakieś... Nie, I C Fire jest... Pam, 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 pam. Parara, pam. Nie ma I C Fire w ogóle tutaj. And I I just want you to know who I am. Rock. Nie mam pojęcia po tym snare'ze takim. Kurna, jakieś swingowe. Nie mam zielonego pojęcia. I Miss You, Blink one eighty-two. Ok, hip-hop.
All for the, all for the, all for the gram. Just love the gram.
Oh wait. Jakieś szkr. Dobra, przepraszam, pomyliłem gatunki. To nie jest muzyka typu szkr, tylko muzyka typu prr.
All for the gram.
Nie mam pojęcia. Dobra, dzisiaj było ciężko. Co wy eksportujecie? dwieście miliardów to jest niesamowicie duża gospodarka. Pakowane leki, yy, szczepionki, woda smakowa, auta, inne samochodowe rzeczy, żelazne struktury, płaska stal, silniki. Niesamowicie drugo, niesamowicie drugosektorowe państwo. Kaolin coated paper, prąd, drewno. Dobra, myślę, że Chiny to będą w trylionach. Ja tutaj próbuję Japonię, bo to jest duża gospodarka, dwieście miliardów. Okej, kompletnie nie. Rosja? A, nie ma Rosji na Tradlu. Może bo mają embargo. Yy, Turcja nie. Turcja nie ma takiej... Chociaż, czekaj, Niemcy? Czechy? Austria? Okej, Austria ma dużo sensu. Ogólnie dużo krajów takich yy, bardziej zdewelopowanych ma bardzo dużo eksportu takich rzeczy jak właśnie leki. Dobra, z Makao do Singapuru. Makao tylko graniczy z Chinami. No i z Hongkongiem, ale komu to po potrzebne.
I do Singapuru trzeba przez Indonezję, która musi dotykać do Tajlandii. Do Tajlandii można przejść przez Laos albo przez Mjanmę. Laos bliżej de facto. Nie, Malezja, przepraszam. Malezja. Jest nowe tygodniowe? U, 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 u. Ze Sierra Leone do Djibouti. Prostej linii. Sierra Leone. Gwinea to jest ta normalna? Tak. Dobra, to jest najgorsze, bo w Afryce trzeba wiedzieć, co jest. Gwinea wychodzi tutaj na Wybrzeże Kości, które potem przechodzi na Ganę. Okej, czyli musimy musnąć przez Mali? Nie. Przez Burkina Faso. Dobra, potem Togo, Benin, Nigeria. Tutaj będzie Kamerun. Potem będzie Kongo Kinshasa. O kurwa, ja to głupi jestem. To Czad będzie w takim razie. Czad, Sudan, Południowy Sudan, Etiopia. I jesteśmy. No, dwa kraje nadprogramowo. Nie było tragicznie. Dobra, TimeGuessr dzisiejszy. Klimatycznie z tamtą gierką. Oling, Polling Station, Terial Kit Box. Czyli wybory mamy jakieś. Afrykańskie wybory. Malawi. Wybory w Malawi. Electoral Commission dwa tysiące dwadzieścia pięć. No to, to jest chyba za darmo w miarę. I w Lilongwe będziemy, czy gdzie? Przypuszczałbym, że w Lilongwe. Parliamentary Election. Dobra, i powiedzmy, że jesteśmy w centrum Lilongwe. Okej, jesteśmy w kompletnie innej miejscowości. Może było to do zobaczenia, Blantyre. Mm, mamy flagę Ameryki i flagę Hiszpanii. To jest Ronald Reagan? Czyli lata osiemdziesiąte. Czy to jest Francisco kurwa Franco? Nie, to nie może być Reagan w takim razie. Kto miał takie zakola, że mu wchodziły na połowę głowy? To był kurwa Nixon? To będą siedemdziesiąte na osiemdziesiąte. I to będzie Madryt, przypuszczam, bo jeżeli to jest Franco, to Franco bardzo nie lubił Katalonii ogólnie. Więc to musi być Madryt, jakiś centralny buleward w Madrycie. Powiedzmy, że ten. I rok siedemdziesiąty piąty? siedemdziesiąty, okej. Trochę in, inna ulica. I to był Nixon. Dużo flag. Czy to jest flaga Imperium Niemieckiego? Czerwona, biała, czarna?
Jakby ja teraz muszę z czarno-białych stwierdzić, jakie to są kolory. S, O, K. O, tutaj jest napisane. Swowoi. No właśnie, ta palma, palmy to sobie mogli przynieść, gdzie chcieli. Gasilio? To Włochy mogą być. Suwsko Dekleta tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć. No to jest ogólnie stare jak świat zdjęcie. Jakieś to... Tego czapka mi leci Imperium Osmańskim. Flaga Jugosławii tutaj ma bardzo dużo sensu, szczerze. Bo ten język tak zalatuje. Dobra, dajmy tysiąc dziewięćset czternasty, zanim wszystko się odwaliło i damy Belgrad i miejmy nadzieję, że jest dobrze. trzydziesty pierwszy w... Okej. I to jest Słowenii. Król Piotr Pierwszy. Ten, co był dzidziusiem podczas... Nie, to Piotr Drugi był dzidziusiem podczas drugiej wojny światowej. New Emirates Islamic. Tu jakiś Habibi stoi. Czy to jest jakaś galeria w Emiratach? No dobra, który to jest rok? Coś świeżego. Dam dwa tysiące dwudziesty trzeci, damy Dubaj i do widzenia. dwa tysiące czternasty. Trochę starsze. A to pod Burj Khalifą, okej. Bridgestone Arena? O nie, runda pod Amerykańców. Nashville? Nashville jest w... kurwa... Gdzieś tu? W Tennessee, no. Nie znajdę tej areny. O, Nissan Stadium próbujemy. Three Bashes, Nashville Predators. Dobra, i który to jest rok? Nie wiem, bo pewnie trzeba wiedzieć, kiedy to się wszystko działo. Dajmy dwa tysiące osiemnasty, siedemnasty. Dobra. Nie ma czterdziestu tysięcy, ale jest blisko. Czas na zagraj kropka my. sześć Iliada. sześć najlepiej ocenianych sklepów detalicznych internetowych przez Polaków kategorii niskie ceny. Internetowych. Czy to będzie ale drogo? Tak jest. Ceneo? Nie będzie tam. A Biedronka codziennie niskie ceny? Nie. Lidl? Czy ja jestem upośledzony? AliExpress? Temu? Shein? Dobra, jestem locked in, jestem locked in. O L X? Nie. Lety Shops? Nie. Amazon? Na Amazonie jest drogo. Yum? Czym jest Yum? Banggood? Vinted? Nie ma Vinted. Tablica kropka p l nie ma. Teddy? Pepco. O kurwa, wypierdalaj mi. Nie drukuję tego. Pepco. Action i Shinsei. Dobra. Action ma sens. Shinsei? Nie powiedziałbym. Chociaż w sumie w Shinsei ludzie mówią, że zawsze jest tanio. Kto to jest? Influencer. X N. <laughs> Ale go wzięli, zrobili. Muzyczna.
Kto to jest? Palion? Nie ma Paliona dostępnego. Dobra, wpiszmy jakiegoś kompletnie mid-tier muzyka, który jest solo raperem najlepiej. Mówisz Bloński? Kwiat Jabłoni, nie. Enigma, nie ma go. Szczyl? Szczyl jest według mnie bardzo mid-tier, jeżeli chodzi o popularność. To jest, to jest raper, który działa solo. Nie wydał czegoś dawno, ma więcej słuchaczy. A Ferrari... Nie ten Ferrari. Dobra, ale więcej go ludzi słucha, ale największy banger mniejszy. I wydał album w dwa tysiące dwudziestym albo dwudziestym pierwszym. Czyli covidowy album. Kto robił covidowe płyty? Plan B? Dobry shout z Plan B, szczerze. Ale album wydał za, za, za świeżo. Czemu jest bez koszulki? Ja nie wiem. Casio? Nie, to nie ma tego. Dobra, bardzo dużo ludzi go słucha. Wactoja? Tak, Wactoja. Prawie milion miesięcznych od słuchających. Good shout, good shout z tym Wacem. Kto to jest? Streamer? Kto to jest? Kto ma takie włosy były popularne piętnaście lat temu, że miałeś taki, taki cieniutki irokezik. Wygląda jak mój brat cioteczny. Powiedział, że słowiem to napisałem to. Tibia. Nie, to nie Tibia. Kazama pięć? Wątpię. To Kazama pięć. No i proszę was bardzo. Fortnite. Cytaty. Kto powiedział? Jestem... A, Rów Babicze. Za darmo. Ej, ale szczerze? Nie dziwię się, że tyle ludzi dało książula, nie? Jestem uzależniony od ogórków kiszonych. Kiszone, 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 kiszone. Kocham ogórki kiszone, po popierdolone. Robur W K? Robur by tego nie powiedział. Owca W K? To brzmiało, jakby owca to mógł powiedzieć. Bardzo fajny cytat. Dobra, Poldle, znane osoby. Nie, na szczęście nie. Ostatnio był Mentzen i żadnych literek nie używamy. Dobra, więc teraz będzie jak? Eee... Nie, za dużo liter. Co może być? Nie, za dużo liter. Polański też, też, też pomyślałem o tym. Kolonko nie ma N. Mandzio nie ma M. Zatem znane osoby. Ryszard? Karolak jest szautem. Karolak jest szautem w chuj. No, zajebiście poszło. Dobra, sortownica. Uszereguj osiem polskich lotnisk według liczby obsłużonych pasażerów od największej do najmniejszej. To jest za darmo. To jest za darmo. Katowice mają sporo. Wrocław może mieć sporo. Modlin też ma dużo. Kraków, Warszawa, Radom myślę, że na dole. Gdańsk tutaj, Olsztyn. Myślę, że Olsztyn, Mazury ma mniej. Yy, w sensie Wrocław, Starachowice. Ja myślę, że to będzie coś takiego. Naprawdę Gdańsk ma więcej niż Modlin? Modlin tylko tak mało? Ja myślałem, że Modlin ma fest dużo. Czyli Kraków ma jedenaście koła. Mazury najniżej, tak, Mazury malutko. Też lotnisko jest chyba jakieś w Szczecinie, które jest daleko od Szczecina. Czy nie ma lotniska w jakimś Szczytnie, czy czymś takim? Gdańsk ma dojechany ruch. Raz leciałem z Gdańska. Strzelnica. Kraje powyżej stu milionów mieszkańców.
U S A trzysta milionów. Polska czterdzieści, Hiszpania nie, Etiopia na bank. Madagaskar chyba nie, Peru możliwe, Egipt ma dużo ludzi, Kanada ma z osiem milionów, Meksyk ma z sześćdziesiąt, Japonia myślę, że ma stówę, Argentyna nie, Saudyjska nie, Kolumbia może mieć stówę, Brazylia. Kolumbia albo Meksyk. Polska nie, Hiszpania nie, Irak nie, Wielka Brytania nie, Francja nie. To będzie Kolumbia, Meksyk, może Peru. Dobra. Let's go. A pod szczytem jest Olsztyn Mazury, okej, wszystko jasne. Ej, jest ta, ta GeoConnect czy coś takiego, ta gierka fajna. GeoConnections ta gra się nazywa? To jest coś nowego dla mnie. Nie widziałem tego jeszcze. Dobra, kropka E H. Pierwszy raz to widzę szczerze. Kropka N U to jest Niue bodajże. Nowozelska wysepka. Alofi. Język arabski, język turecki, język ukraiński, język, okej, Niue, Niue. To mi brzmi jak to i to może być flaga Niue, szczerze. Tak. Dobra, Ukraina, Charków, Odessa, kropka U A i język ukraiński. A dobra, dzisiaj to tak się ułożyło. Arabski, Istanbul to w Turcji, kropka T R i turecki. O, i to jest Sahara Zachodnia bodajże, albo Sahrawi, ta Republika Demokratyczna. No tak, Smara. Okej, dzisiaj bardzo przyjemne. Da się zrobić starsze? Bym porobił tych troszeczkę, bo są fajne. Only available to premium users. Ile to kosztuje? Trzy dolce na miesiąc. O, mam Worldle, Where Taken, Statelee, Flagle, Travle. O, jest za dwa dolary. Już wam pokazuję, sorry. Za dwa dolary mam Travle, GeoConnections, Geo the Griddy. Dobra, to bierzemy Explorer Connection za dwa dolary. Poszło. Dobra, widzowie, chyba ogarnięte. Dobra, to zrobiłem i czy teraz mogę poprzednie, bo zapłaciłem im hajs. Polskie P L, Kraków, Łódź, Gdańsk. Okej, czyli to jest codziennie to samo. A to nie jest aż takie ciekawe. Norwegia, Norwegia, norweski język Bergen. Hiszpania, Spanish S, Valencia. I jakie są ostatnie cztery, to powinno automatycznie się robić. Okej, bo ja myślałem, że to będzie coś ciekawszego. Jak to jest zawsze tylko kraj, język, flaga, to takie trochę nudnawe. Yy, Maoryjski w Nowej Zelandii, N Z i miejscowości to Auckland. Shan, byliśmy w Shan, byliśmy w Liechtensteinie z kobietą, domena L Z i język niemiecki. To są miejscowości koreańskie, północno-koreańskie. Okej, oczekiwałem więcej od tej gierki. W Węgrzech mówią po węgiersku, kropka hu. Dobra, to jest o wiele łatwiejsze niż myślałem. Za dwa dolce by chciał niesamowicie co influencer. Myślałem, że będą inne połączenia codziennie. A to jest bardzo proste. Muszę walnąć w zatoki, widzowie, czekajcie. Ła.
Nie, to nie był cukier puder. To był lek. Ła. Witaj w świecie targówek A I. To był fistech? Spierdzielaj. Dobra, play. Eee, Spring... Sharpei to jest rasa psa. Litter to jest jak zwierzęta... Bo czajcie, zwierzęta ro nie rodzą po jednym, po dwóch, tylko po dziewięć niektóre. Więc to mogą być rzeczy, które się odnoszą do zwierząt. Ale nie wiem. Miot, tak, miot, dokładnie. Ząb, film, sprinkle, pepper, coś rozrzucać. Scatter i litter, albo flick będzie. Dobra. Strew, nie mam pojęcia, co to znaczy. Feature, film, picture, flick. To, że to są rzeczy, które można zobaczyć w kinie? Dokładnie. Brain. Okej, okej, okej. Rzeczy, które mają zmarszczki, które są pofałdowane. Mózg, Sharpei, yy, such, suszone śliwki i papier do naleśników. Dokładnie. Crepe. Zajebiście, dzisiaj bardzo przyjemne. Jakąś jeszcze grę macie online'ową? Sedecordle? Dobra. Jestem wielkim fanem Sedecordle. To jest tak dobrze zaprogramowana, zaprogramowana gierka również. Zawsze od, rozpoczynam od nymph, żeby Y i końcówkę P H wyłożyć. Hmm, potrzebujemy słowa z jedną samogłoską albo z dwoma. Quick. Dobra, spróbujmy quick. Ok, mamy w kilku i. Tu jest Q, U. Mamy końcówkę C K, bo też jest ważna końcówka. Jest takie słowo strew? Bo jest straw na pewno. Jest strew. Dobra, potrzebujemy coś z A oraz O. Jakie, ile mamy? S, E, K. Sleek. To musi chyba być sleek. Tak jest. E, C, K, H. Check. Chickadee check yourself before you diggity wreck yourself. To może być check. Bo chyba nie będzie H samo na początku. Po angielsku tak nie można. Nie, to musi być check. Dobra, chickadee check yourself. L, I, E, plier. Że ply jest, że kombinerki, ale R nie ma. Nie, R nie ma. Czy jest takie słowo plied? Bo D jeszcze nie użyłem, by mi się przydało. Dobra, plied. Zajebiście. R tu nie pasuje, to będzie S, T, coś tam R, E. sto albo st. Dobra, to to jest za darmo, jak jedną literkę wyciągniemy. Potrzebujemy O oraz A wreszcie użyć. Użyć O A, żeby było, ale dużo liter. D końcowe się przyda. I dajmy gloat czy bloat? Dajmy bloat. Dobra. sto to będzie. Tu mamy s, sfo, sgo, sjor, shore. Sfore jest takie słowo? Po polsku jest, ale... A N, sno, dobra. B, R, E, T. Bury. B, b, brine? Nie. Bring. L, E, G, Y. Ciekawe. K, U, O, quote.
Dobra, P U E, Pulse. Dobra. Mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem słów do zrobienia w jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Mogę jedno zjebać. To jest one. Co to będzie one? To jest dziwne. Zone? Ozone. Dobra. Z tylko w jednym. O, o na początku. Dobra, o, dobra, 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 dobra. O, coś, E, coś, coś. I mamy A, M, G. O, L, nie. Omega. Omega, lul. Dobra, na dole. R, T. Zostało nam A, G i R jest tutaj. T jest na końcu. A na początku albo Grant? Nie. Graft. Czy graft ma sens? Próbuję graft. Let's fucking go. Ty, to będzie mój najlepszy performance na Sedecordlu w życiu. Dobra, tutaj mamy Rite. Jakie jeszcze literki? W nie ma. Irite, Write, Xrite. Nie, czyli to musi być trite? Jest takie słowo? Albo irite, albo trite to będzie. Dobra, zajebiście jest takie słowo. L, E, G, Y. No to Y na końcu. L, E, elegy, elegia. I zostało nam jedno słowo. T, A, taint? Nie, ja głupi jestem. Jedno słowo nam zostało? Je, dwa, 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 tutaj jeszcze. T, N na końcu. Titan? Dobra, i E, A, I, A, Games. It's only game. B, K, twój stary po harnasiu. To chyba E, coś tam an. Jakie jeszcze literki? K. Czy to jest ku- kebab? Szczerze, najlepszy mój performance. Dziękuję za to podpowiedź z kebabem. Najlepszy mój performance na Sedecordlu, jaki w życiu miałem. Mega, mega zadowolony jestem z siebie. EthnoGuessr? Odpalam EthnoGuessr. Daily Game. Skąd są ci państwo? Dobra, mi to leci jak coś między turecko-iracko-irańsko. Chociaż również to może wchodzić w jakiś Turkmenistan. Szczególnie po włosach tego faceta. Dobra, ja tutaj ryzykuję, idę w jakiś Iran, ale również Armenia to może być. No proszę was bardzo. Mi to leci jak coś pomiędzy południowymi Indiami, a nawet Javanese. Jak ktoś z Javy. Ja myślę, że to Indonezyjczyk może być. Południowe Indie. Wymieniłem je pierwsze, ale byłem między tymi dwoma. Dobra. O kuźwa. Dobra, to to jest albo jakaś Boliwia, jakieś rdzenne coś typu Quechua Mapuche, albo możliwe, że Polinezja dziwna. Ale Filipiny też rozważam. Też bardzo rozważam Filipiny. Chłop wygląda, jakby miał na imię John Rodriguez. Filipiny czy Boli? Dobra, daję Filipiny.
Okej, i to był z Maluku. To nieźle. Okej. Pamiętajcie, widzowie, Afrykańczyk Afrykańczykowi nierówny. I to jest... Yy... Ja myślę, że on jest z zachodniej Afryki, choć twarz tej babki jest inna troszeczkę. Czy to może to jest jakaś Ghana albo jakieś Zimbabwe? Ty szczerze? Ta gra jest naprawdę fajna. Można się uczyć o świecie, o kulturach. Dobra, nigdy nie widziałem bardziej uzbeckiej twarzy w moim życiu. Daję Uzbekistan. No, bardziej wschodni z góry, ale z takimi gadam w taksówce co tydzień. O kurwa. Wiecie, że pojęcia nie mam. Pierwszy raz widzę tak, taki typ twarzy. Pierwszy raz widzę taki typ twarzy. Może jakaś Macedonia? Okej, Berberzy. Berberzy, czyli Tunezja. Okej, to ma trochę sensu. Yy, to jest jakiś, jakiś Czeczen? Jakaś południowa Rosja, jak na moje? Ja nie mam prawa być w to taki dobry. Ja nie mam prawa. Dobra. Tutaj daję Botswanę jakąś. Chociaż ta pani mi wygląda jak... Eee... Wierzę w Botswanę. Tu, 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 ru. Max Verstappen, tu, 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 ru. Widzowie, to, że osoba jest czarnoskóra, nie znaczy, że jest tylko z jednego rejonu. Oni inaczej wyglądają. Dobra, to jest Kenia, Tanzania albo ogólnie Bushmeni. Ja bym leciał w Tanzanię. Kenia północna. Dobra. Powiedziałem Kenia, nie? Uff. Będę szczery. Mam tutaj dwa różne vibe'y. Pierwszy mój vibe to jest jakaś Mandżuria przechodząca na Syberię, a drugi vibe to jest jacyś rdzennoamerykańscy ludzie. Tylko ten facet mi nie pasuje, ta babka mi pasuje do... Daj jakąś Mandżurię. Okej. Czyli Tybet nawet taki, okej. No to to było ciężkie. Ty, będę szczery, gra jest bardzo fajna i, i jestem w nią kurwa nawet trochę dobry. Ale to... Ja dosłownie po prostu u- lubię się uczyć o świecie. Ta gra jest bardzo fajna i bardzo się dobrze bawię w nią grając. Nie wiem, wrzucimy to na szafę, zobaczymy, co szafa powie na ten temat. Tylko ta gra niestety, no wiecie, ja się staram jak mogę w pozytywnym świetle grać w tą grę, ale będą ludzie, którzy zobaczą koncept tej gry i powiedzą od razu, że to jest rasizm. Kiedy ja w życiu złego słowa nie powiedziałem o tych ludziach, po prostu wiem, skąd oni są. Jakby halo. Myślę, że umiejętność moja, że znam się na tych kulturach, wiem, skąd są ci ludzie, to jest dobra rzecz. To jest brak ignorancji, dokładnie. Według mnie to jest kwintesencja braku ignorancji.